Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami niezwykle inspirującą historią. Nick Vujicic urodził się bez ramion i nóg z powodu rzadkiej wady genetycznej. Od najmłodszych lat musiał stawiać czoła ogromnym wyzwaniom i przeciwnościom. Wiele razy zadawał sobie pytanie, dlaczego właśnie on musi tak cierpieć. Jednak zamiast poddawać się, Nick postanowił przekształcić swoje życie w inspirację dla innych. Dzięki niezłomnej determinacji i wsparciu rodziny, Nick nauczył się radzić sobie w życiu codziennym bez kończyn. Stał się mówcą motywacyjnym, podróżując po całym świecie i dzieląc się swoją historią. Jego wiara, że każdy człowiek ma wartość i może osiągnąć wielkie rzeczy, pomaga mu dotrzeć do milionów ludzi na całym świecie. Historia Nicka Vujicica pokazuje nam, że nie ma rzeczy niemożliwych, jeśli masz silną wolę i nieustępliwą determinację. Niezależnie od tego, jakie przeszkody stają na twojej drodze, zawsze można znaleźć siłę, aby się podnieść i dążyć do swoich marzeń. Subskrybuj mój kanał, jeśli chcesz więcej motywujących